Marcin Kowalski, dzień dobry. Zapraszam na poranek w T V P Info w niedzielę dwudziestego siódmego lipca, dwieście ósmy dzień roku. Imieniny obchodzą Cezary, Jerzy, Julia, Magdalena i Natalia. Wschód słońca dziś czwarta czterdzieści osiem, to już za nami. Zachód dopiero o dwudziestej trzydzieści sześć. Wciąż długi dzień przed nami, piętnaście godzin i czterdzieści osiem minut w sumie. Co dzisiaj w poranku? Przed nami wielki finał sto pierwszej edycji wyścigu Tour de France. Ostatni, dwudziesty pierwszy etap zakończy się finiszem na paryskich Polach Elizejskich. Nasze oczy podczas tegorocznego wyścigu zwrócone były na Rafała Majkę. Polak po zwycięstwach na dwóch etapach tegorocznej Wielkiej Pętli został zwycięzcą klasyfikacji górskiej. Wczoraj najlepszy z Polaków Maciej Bodnar był czternasty w czołów-, w czasówce. Michał Kwiatkowski, Rafał Majka. A w szóstej dziesiątce przedostatni etap wygrał Tony Martin. Zdecydowanym liderem wciąż Vincenzo Nibali. Będzie kolarstwo, ale też będzie piłka nożna. W poranku T V P Info powiemy o drugich Mistrzostwach Świata Dzieci z Domów Dziecka w piłce nożnej organizowanych przez Stowarzyszenie Nadzieja na Mundial. Bierze w nich udział dwadzieścia osiem zespołów z placówek opiekuńczo-wychowawczych z całego świata. Między innymi z Brazylii, Niemiec, Holandii, Hiszpanii, Zimbabwe, Mongolii czy R P A. Na boisku rywalizuje blisko trzystu młodych sportowców. Polacy bronią tytułu mistrza sprzed roku. Finał odbędzie się dzisiaj w Warszawie. Dariusz Dziekanowski, współorganizator tych zawodów, będzie naszym gościem przed godziną ósmą. Już teraz zapraszamy. Niezwykły mundial dziś. Dziś jeszcze w poranku przed ósmą będziemy na ten temat mówić. Dziś także Kościół parafialny Narodzenia Pańskiego w Jasienicy zostanie otwarty. Od połowy kwietnia był on zamknięty z powodu konfliktu poprzedniego proboszcza, księdza Wojciecha Lemańskiego, z ordynariuszem diecezji warszawsko-praskiej, arcybiskupem Henrykiem Hoserem. Kościół obejmie nowy proboszcz parafii, ksiądz Krzysztof Kozera. O najgłośniejszym w polskim kościele konflikcie ostatnich miesięcy porozmawiamy tuż po godzinie siódmej. Państwa i naszym gościem będzie Marcin Przeciszewski z Katolickiej Agencji Informacyjnej. Msza w Jasienicy o jedenastej, a my na ten temat porozmawiamy już po siódmej. Aleksandra Rosiak, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
To oznacza głównie tyle, że za moment serwis informacyjny.
Głównie tak.
Zapraszam.
Tragiczny wypadek na Mazowszu. Dwie osoby zginęły, a siedem zostało rannych w zderzeniu aut w Ossowie. Do wypadku doszło na lokalnym odcinku drogi.
No dobra, gdyby był,
Tak, równie dobrze to mógłby wsadzić głowę do jego paszczy i liczyć na to, że nic się nie stanie.
gdyby był martwy, może myślał, że martwy.
Um, może myślał, że śpi.
Krokodyl. Może.
No tak, można by snuć takie hipotezy. Jedno jest pewne. Ale to już dobrze, odpuścimy mu.
Może by przeżył. Monika Andrzejczak, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Nie żebyśmy cię nie zauważyli, ale najpierw skupiliśmy naszą uwagę na krokodylu.
Na krokodylu. <laughs> Wcale się nie dziwię.
Krokodyla daj mi luby. Co w pogodzie?
Co z pogodą? W pogodzie jeszcze większy upał niż wczoraj i burze.
Tak.
Burze głównie na zachodzie i na południu Polski. Burze niektóre mogą być gwałtowne, bo energia będzie ogromna. Przed południem, a właściwie już teraz, dość dużo burz pojawia się wzdłuż wybrzeża. One się przemieszczają od środkowej części wybrzeża aż na wschód. No i przed południem też tam jeszcze może grzmieć. Prawdopodobnie zagrzmi na Przedgórzu Sudeckim, na Pogórzu Karpackim, a w pozostałych regionach sporo pogodnego nieba, choć mgły są gdzieniegdzie na zachodzie i na południu Polski. Podobna sytuacja była wczoraj. Te mgły ciągle są dla nas znakiem, że w powietrzu jest dużo wilgoci. Jak jest wysoki poziom wilgoci i bardzo wysoka temperatura, to znaczy, że znowu będą się rozwijać groźne burzowe chmury. No i po południu będzie ich zdecydowanie więcej. One się będą po południu pojawiać na wybrzeżu, miejscami na Pomorzu, a także w centrum Polski, na zachodzie i w południowych województwach. No i nie jedna z tych burz może przynieść bardzo intensywny deszcz, może się gdzieniegdzie pojawić grad i, no i z pewnością w czasie burz wiatr będzie też silniejszy. Prawdopodobnie dzisiaj najspokojniej będzie na Mazurach, na Suwalszczyźnie i na Podlasiu, tam bez burz i gdzieniegdzie wzdłuż wschodniej granicy też powinno być spokojnie, z wyjątkiem Podkarpacia. Burzowo także w górach, tam zacznie się robić niebezpiecznie mniej więcej około godziny trzynastej, czternastej. Wtedy pewnie będzie największa tendencja do rozwijania się tych groźnych, wysokich chmur burzowych. W Bieszczadach, w Tatrach i w Beskidach. No i w Karkonoszach może być dzisiaj faktycznie niebezpiecznie.
A kiedy chłodniej?
Chłodniej w piątek.
<laughs> A, w
Już masz dosyć
Chłodniej przy czym
piątek.
upałów?
takiego zdecyd- zdecydowanego ochłodzenia na razie się nie spodziewamy, chociaż jeżeli spadnie temperatura z trzydziestu do dwudziestu pięciu, to już da się odczuć wyraźnie, tak?
No niektórzy mogą mieć dosyć, to w ich imieniu. Mówię. To prawda? Będzie taka przyjemna temperatura, bo trzydzieści kilka to jest jeszcze wilgotno.
Tak. Taka typowa dla polskiego lata, ale tak, żeby dramatycznie spadła temperatura do dwudziestu czy do osiemnastu, to na razie takiego dużego ochłodzenia w Polsce nie widać, czyli lato w pełni jak najbardziej.
No. No, w każdym razie na pogodę to nie możemy narzekać tego lata.
Myślę, że nie, tylko uważajmy na te burze. <laughs>
No dobrze, wrócimy do prognozy pogody za czas jakiś, czyli dwa bardzo ważne wydarzenia na przełomie piątej i szóstej, czyli serwis informacyjny oraz informacja o pogodzie już za nami. Za chwilę też będą ważne wydarzenia, szczególnie, że odebraliśmy palmę pierwszeństwa Nowej Zelandii. To sprawdzimy za moment, o co chodzi.
Ja nie wiem, czy pora jest taka już śniadaniowa bardzo, ale...
Mm, zależy, o której się wstało.
No dobra, ale o sporcie możemy pomówić. Trochę innym, co prawda, ale w Kartuzach pobito rekord Guinnessa. Odebrano palmę pierwszeństwa Nowej Zelandii. Potrzebne były do tego jaja, aż trzydzieści tysięcy sztuk. Popatrzmy.
To smacznego.
<laughs> No nie wiem, skąd tu wziąć taką patelnię. W każdym razie chyba w Kartuzach do dzisiaj jedzą <laughs> jajecznicę. No dobrze. To może teraz tak. Przenieśmy się na Słowację, bo tam z kolei spory problem. Trzy miesiące może trwać usuwanie skutków lawiny błotnej, która zeszła w Dolinie Vratnej koło Żiliny na Słowacji. Kataklizm wywołała intensywna ulewa, która nawiedziła północno-zachodnią Słowację. Dokładnie tydzień temu. To relacja Przemka Adamskiego. Do tego tematu też będziemy jeszcze wracać. Spory kłopot za naszą południową granicą. Natomiast Polska chce przekraczać granice świata i nie tylko świata, bo powstała Polsa, czyli taka polska agencja kosmiczna. I to jest ciekawy, ciekawa propozycja, bo zgłoszona zresztą przez Polskie Stronnictwo Ludowe.
Tak, pojawiają się takie głosy Polska furmanką na Księżyc <laughs> leci, ale to niesprawiedliwe i nie w porządku.
Nie, niesprawiedliwy, bo temat jest, uważam, bardzo interesujący i też ta inicjatywa jest bardzo interesująca, bo to są nowe technologie, spore pieniądze, a o szczegółach Waldemar Stankiewicz. No, człowieka w kosmos nie wyślemy, chociaż paru by się nadawało, żeby ich tam wysłać i mogliby już nie wracać. Szczególnie z grona polityków bym znalazł takich chętnych.
A chcesz powiedzieć? Kogo?
Kogo? Nie, nie, nie chcę powiedzieć. Zostawię to dla siebie, ale znalazłbym. Pewnie państwo też by się ze mną zgodzili. Każdy ma swoich kandydatów do wysłania w kosmos. One way ticket tak zwany. Natomiast na Lubelszczyźnie metamorfozy i to takie bardzo pozytywne. Zamiast alkoholu strefa trzeźwości i działalność kulturalno-rozrywkowa. Popatrzmy. Podoba nam się.
Tak, świetna inicjatywa. I wszyscy zadowoleni.
No, szkoda tylko, że do końca lipca, prawda? Ale może to jakoś będzie ewoluowało. Państwo piszą, że wysyłanie polityków w kosmos to, to nie nowy pomysł. Oczywisty dosyć. Można by kogoś jeszcze. Serwis informacyjny za moment.
Myślę, że to wszystko w tym serwisie. Bardzo dziękuję.
Muzyczne emocje przed nami. Bardzo ważne dwie rzeczy pojawiły się, dwa tematy pojawiły się w serwisie. Mianowicie to, że na emeryturę to specjalnie nie mamy co liczyć, <laughs> jeśli liczymy na wysoką.
Chociaż na chleb i lekarstwa będzie.
Tak, a druga informacja pozytywna w tym kontekście jest taka, że wiadomo, dokąd udać się na emeryturę. Do Ping Pang, Ping Bang, w każdym razie gdzieś w Chinach. <laughs> <laughs> Bo tam się...
Pingan chyba. Tak, tak, Pingan.
Słucham? No właśnie, bo tam się długo żyje i ewentualnie jak się nie zrobi ten kraj bardzo drogi, chociaż może się tak zdarzyć w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat, to mamy szansę tam w miarę godnie żyć.
A skromna dieta, czyli chleb i woda, sprzyjają długowieczności.
Tak, trochę ruchu, prawda? Nie będzie nudno. Tak, usłyszałem podpowiedź na ucho, że kapitan Schettino na emeryturze to być może za kratkami jeszcze będzie. Popatrzmy, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o transportowanie promu Costa Concordia do Genui. Ta operacja trwa już od środy bodajże i dziś w południe w porcie w Genui ma się wrak statku pojawić. Płynie z prędkością dwa i pół węzła w konwoju kilkunastu statków. Na wyspie Giglio Concordię, która była tam przez trzydzieści miesięcy, żegnano, można powiedzieć, owacyjnie. To było w styczniu dwa tysiące dwunastego roku, kiedy statek uległ katastrofie. Pierwsza taka w historii żeglugi operacja transportu gigantycznego wycieczkowca przebiega na razie bez problemu i towarzyszą jej dobre warunki pogodowe. Będziemy wracać do tego wydarzenia jeszcze kilka godzin i mniej więcej w południe w porcie w Genui powinien się ten wrak pojawić. Co ciekawe, w samym porcie w Genui kwitnie taka turystyka związana z przypłynięciem tego promu, czy też przytransportowaniem tego promu. W niektórych miejscach za wynajęcie pokoju z balkonem z widokiem właśnie na port trzeba było zapłacić nawet dwa tysiące euro, żeby zobaczyć to wielkie wydarzenie.
No to już rzeczywiście turystyka wrakowa.
Wrakowa, można powiedzieć. No nie wiem, czy to można tak? trzydzieści dwie osoby zginęły w, tym, w tej katastrofie. A teraz Costa Concordia udaje się w swoją ostatnią podróż. Teraz natomiast informacja o pogodzie.
A nad Bałtykiem burze.
Monika, dzień dobry.
Burze.
Burze.
Burze, które przechodziły wzdłuż środkowego i wschodniego wybrzeża, a teraz powoli się odsuwają od polskiego wybrzeża, ale jeszcze gdzieniegdzie widać błyskawice. Synoptycy nasi zaznaczyli na mapie właśnie, że przy wybrzeżu polskim.
To temperatura teraz, tak?
Tak, to są właśnie najświeższe dane.
Ciepło.
Ciepły, bardzo ciepły poranek. Najwyższa temperatura jest w Łebie, gdzie termometry pokazują dwadzieścia stopni, najchłodniej na Podhalu dwanaście. Ciepło też wysoko w górach. Na Kasprowym Wierchu dziesięć stopni, dziesięć, jedenaście, na Śnieżce aż czternaście. Jak na urodę Śnieżki to naprawdę jest bardzo ciepło. Poranek w wielu miejscach poza tym wybrzeżem jest bardzo pogodny. Tylko na Pogórzu Karpackim jeszcze utrzymują się mgły, ale one wkrótce powinny się rozproszyć. No i zobaczmy, co się będzie działo w ciągu dnia. Słońca powinno być sporo, zwłaszcza przed południem, ale już około dwunastej zaczną się rozwijać te groźne burzowe chmury. Pojawią się na wybrzeżu, na Pomorzu, w centrum Polski, w wielu miejscach na zachodzie i na południu. Najgroźniejszych zjawisk dzisiaj synoptycy spodziewają się od Kujaw po Małopolskę. W tym pasie burze mogą przechodzić z bardzo intensywnym deszczem. Pewnie nie jedna z tych burz przynieść może też grad, no i rzecz jasna silniejszy wiatr. Burze chyba ominą Mazury, północne Mazowsze, Podlasie i Suwalszczyznę. Może jeszcze też Lubelszczyznę. Tam powinno być do końca dnia najspokojniej. Proszę zwrócić uwagę na temperaturę. To jest temperatura, jakiej spodziewamy się w cieniu. Będzie jeszcze wyższa niż wczoraj, około trzydziestu trzech do trzydziestu czterech stopni. Za to na barometrach bez większych zmian. Kto jest wrażliwy na zmiany ciśnienia, dzisiaj ma spokój. Biometr powinien być dość korzystny na barometrach Warszawy.
Czyli nie będzie aż tak parno i duszno jak wczoraj, to bo to wczoraj to będzie.
Będzie parno i duszno. Będzie, będzie. I taka pogoda, taka parna będzie aż do środy, potem zrobi się trochę chłodniej. Tyle o pogodzie. Zobaczmy, jak księżyc wpływa na przyrodę, bo to też pewnie dla niektórych ważne.
No dobrze, to o pogodzie powiemy ponownie po siódmej.
Za pół godziny.
Zapraszamy. Monika, wielkie dzięki.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Dziękujemy.
No to znów czeka nas wysyp gwiazd.
Oczywiście, talenty, poszukiwanie talentów trwa.
Monika Andrzejczak ponownie z nami.
Dzień dobry.
Witaj. Gwiazdy nocą da się pooglądać, czy będzie pochmurno, deszczowo, ale ciepło za to?
Po burzowym dniu pewnie w nocy się wszystko wyciszy, uspokoi, <laughs> więc jeżeli ktoś wyjdzie za miasto, to jak najbardziej będzie można te gwiazdy oglądać.
W mieście trudno faktycznie. Za dużo światła.
Tak, za dużo świateł. A tym bardziej, że noc będzie ciepła. Teraz mamy w kraju już w wielu miejscach około dwudziestu stopni, no a w ciągu dnia będzie zdecydowanie powyżej trzydziestu, ale po kolei zobaczmy, jak to będzie wyglądać przed południem. Grzmi gdzieniegdzie wzdłuż wybrzeża, ale te burze przy wybrzeżu polskim powoli gasną, odsuwają się nad Bałtyk. Coś się zaczyna rodzić nad Lubelszczyzną, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uważajmy w każdym razie w okolicach Lublina i Zamościa, bo niewykluczone, że tam w najbliższych godzinach też zagrzmi. Na pewno zagrzmi na Przedgórzu Sudeckim i na Pogórzu Karpackim. Być może też na Kaszubach. W pozostałych regionach spokojnie. Mgły jeszcze widać gdzieniegdzie na Pogórzu Karpackim, ale one chyba szybko się rozproszą i poranek zapowiada się w pozostałych miejscach bardzo pogodnie. Ale już około południa i wczesnym popołudniem będzie coraz więcej burzowych chmur na wybrzeżu, w centrum Polski, na Kujawach, we wschodniej Wielkopolsce, w regionie łódzkim i w południowych województwach. No i niektóre z tych burz mogą przynieść bardzo mocny deszcz, może się pojawić grad, niewykluczony bardzo silny wiatr. Najspokojniej ma być na Mazowszu, na Mazurach, na Suwalszczyźnie, na Podlasiu, ale za to sprawiedliwie w każdym regionie upalnie od trzydziestu do trzydziestu trzech stopni. W słońcu będzie zdecydowanie więcej, bo rzecz jasna podajemy temperaturę w cieniu. Za to na barometrach stabilizacja w Warszawie tysiąc trzy, tysiąc dwa hektopaskale.
Jeśli ktoś liczył na spokojną niedzielę, to może ona będzie spokojna, ale w pogodzie raczej nie.
W pogodzie nie.
<laughs> Dużo będzie się działo.
Dużo się będzie działo, duża, duża zmienność i taka pogoda utrzyma się do środy. No tak, no to jeszcze zobaczmy, co się dzieje, jeżeli chodzi o wędkarstwo i o pszczoły. Spójrzmy.
No to na ryby, na ryby. Monika, bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie, widzimy się za pół godziny. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
A my za kilka minut pomówimy o sytuacji w Jasienicy. Tam dzisiaj kościół otwarty po raz pierwszy od kwietnia, o jedenastej pierwsza msza od kilkunastu tygodni. Będziemy na ten temat rozmawiać za moment.
Na chwilę przed ósmą o niebezpieczeństwie nad wodą. To poważne wypadki, które mają miejsce podczas wypoczynku właśnie nad wodą. Tym razem dwie osoby, czterdziestosiedmioletni mężczyzna i jego czternastoletnia córka trafili do szpitala, szpitala po tym, jak eksplodował skuter, który mężczyzna próbował uruchomić. Do wypadku doszło w Cieślach nad jeziorem Niepruszewskim w Wielkopolsce. Jak się okazało, czterdziestosiedmioletni mężczyzna był pod wpływem alkoholu. Na miejscu tego zdarzenia jest Jan Józefowski. Witaj, Janku. Powiedz, czy w tym miejscu, gdzie jesteś, problem z pijanowym, pijanymi plażowiczami to także coś, co występuje tam na miejscu? Jan Józefowski, bardzo dziękujemy za tę relację. A teraz w T V P Info, chwila po ósmej i czas na serwis informacyjny. Inne informacje na portalu T V P Info także. Informacje o pogodzie. Już teraz Monika Andrzejczak. Witamy ponownie.
No dzisiaj jazda na rowerze popołudnie może być męcząca, bo temperatura będzie bardzo, bardzo wysoka w całym kraju, zdecydowanie powyżej trzydziestu stopni. I co w związku z tym? Będą też burze. Burz spodziewamy się już wczesnym popołudniem na Wybrzeżu, na Pomorzu, na Kujawach, w centrum kraju, a także we wszystkich południowych województwach. Przy czym wśród tych burz niektóre mogą przynieść bardzo ulewny deszcz i, i grad, zwłaszcza w pasie od Kujaw po Małopolskę, a najspokojniej dzisiaj ma być w północno-wschodniej części kraju, zresztą podobnie jak wczoraj. Temperatura, jak Państwo widzą, od trzydziestu do trzydziestu trzech stopni. Przypominamy, w cieniu, w słońcu będzie jeszcze wyższa. Na barometrach bez zmian tysiąc trzy hektopaskale. Jutro też skwar i burze. Burze, które pojawiać się będą także we wschodniej części Polski, ale spokojniej ma być od Mazowsza po, po Suwalszczyznę i, i jutro też na Podkarpaciu. Burzowo będzie też w górach. Jutro w Bieszczadach może spokojnie, ale dzisiaj we wszystkich górskich pasmach po południu mogą się pojawiać burze. Zwracamy uwagę na Bałtyk. Zaczyna się ochładzać w środkowej części, poza tym jest ciepły i przy najbliższych upałach z pewnością temperatura Bałtyku może jeszcze trochę się podniesie. W mazurskich i pomorskich jeziorach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopni. Ciepło też wysoko w górach, na Kasprowym dwanaście, na Śnieżce czternaście piętnaście stopni. Bardzo dużo.
Monika, bardzo dziękujemy. Informacje o pogodzie dziś upalnie i deszczowo i burzowo. Tak będzie przez cały dzień. Dziękujemy raz jeszcze.
I do zobaczenia.
O sporcie za moment.
Teraz sportowe emocje. Robert Elgendi, T V P Sport. Witamy.
Witam.
Będą emocje?
Skoki na Igelicie.
Były i będą. <laughs> Tak, zaczęli, zaczęlibyśmy od skoku, bo w Wiśle zakończył się pierwszy weekend ze skokami letniej Grand Prix i to bardzo udane dla nas, bardzo udana dla nas inauguracja sezonu. Na początek, jak wszyscy dobrze wiemy, i zdążyliśmy się już przyzwyczaić, nasza drużyna wygrała i to z taką przewagą, jakiej w historii jeszcze nie było, czterdzieści pięć punktów nad drugimi Czechami, a wczoraj na drugi stopień podium wskoczył Piotr Żyła, przegrał tylko ze Słoweńcem Peterem Prevcem.
Jak to jest z tymi letnimi zawodami w skokach? To jest dokładnie to samo poza temperaturą i podłożem, co w zimie?
No powiedzmy, że tak, ale akurat zawody w Wiśle różniły się tym, że nową formułę testowano, formułę, która będzie obowiązywała zimą podczas konkursu Pucharu Świata w lotach. I te nowe zasady polegały na tym, że do ogólnej punktacji liczyły się trzy skoki, a więc także ten z serii kwalifikacyjnej. Po to to zrobiono, aby podwyższyć prestiż kwalifikacji, które wcześniej, jak dobrze pamiętacie pewnie zimą, opuszczała pierwsza dziesiątka albo traktowała ulgowo, więc nie było takich wielkich emocji. A teraz po prostu i Kamil Stoch, i Maciek Kot też, bo znaczy słabo.
Ale dlatego Kamil Stoch tak słabo wypadł.
Im zabrakło niewiele, żeby znaleźć się w finałowej dwudziestce czwórce wczoraj, pomimo tego, że mieli więcej punktów niż właśnie zawodnik z dwudziestego czwartego miejsca Niemiec, który się zakwalifikował. No bo, i to są te niedo, niedociągnięcia, które myślę, że jeszcze będą do poprawki, no bo po prostu ten nowy system dzieli zawodników po kwalifikacjach na cztery grupy po dwunastu zawodników i pierwsza szóstka się kwalifikuje, a jeżeli komuś się nie udało w pierwszym skoku, tak jak choćby właśnie Stochowi, no to potem mu zabrakło, pomimo tego, że oddawał świetne skoki, żeby, żeby zgromadzić tyle punktów, żeby w swojej grupie znaleźć się w szóstce.
A kiedy ten system ma wejść? Już tak na pewno?
No właśnie mówię, zimą podczas konkursów w lotach, także to dopiero będzie w dwa tysiące piętnastym roku, także spokojnie, jeszcze, jeszcze będzie czas, żeby to poprawić.
W każdym razie, jeśli ktoś myślał, że latem przy takiej temperaturze skoki narciarskie się nie odbywają, to jednak się odbywają.
Ale latem to też mamy świetne dyscypliny, dokładnie, na plaży i to takie, takie typowo letnie, w których także odnosimy sukcesy.
Plaża.
Grzegorz Fiałek, Mariusz Prudel, nasza eksportowa, najlepsza para siatkarzy plażowych. Tydzień temu już odniosła ogromny sukces życiowy, wygrywając turniej w Hadze, a teraz mają ogromną szansę, aby powtórzyć ten wyczyn już na amerykańskiej ziemi, na piaskach Long Beach. A relacje z plaży w Nowym Dworze Mazowieckim dziś od trzynastej dwadzieścia w T V P Sport.
Relacja z plaży. Brzmi zachęcająco.
Dokładnie.
Tour de France śledzi pan?
No, wszyscy śledzimy, no bo czekamy na, na koronację naszego Rafała Majki.
więc jemu już nic nie grozi. On wygrał klasyfikację górską, ale akurat dzisiejszy etap przyjaźni, ten ostatni, tak się tak nazywa, no bo lider musi trzymać się na baczności, żeby choćby nie, nie uczestniczyć w żadnej kraksie i żeby nikt mu nie odebrał tej koszulki, ale akurat Rafał Majka jest królem gór i spokojnie dowiezie swoje do mety.
Bardzo dziękujemy. Robert Elgendi, T V P Sport. Wielkie dzięki
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
tymczasem. Ale my od razu przenosimy się do Łodzi, bo tam w studiu T V P jest pan Dariusz Baranowski, polski kolarz szosowy. Trzykrotny zwycięzca Tour de Pologne, olimpijczyk. Witamy serdecznie, panie Darku.
Dzień dobry Państwu.
No to już za moment, już za chwilę wielki finał Tour de France, ale myślę, że już spokojnie możemy podsumować, jaki to był wyścig, pana zdaniem.
A już o godzinie dziesiątej piętnaście na naszej antenie polityczna wymiana zdań w programie Woronicza siedemnaście. Gospodarz Tomasz Sekielski jest już na miejscu w studiu. Tomku, jakie tematy zdominują dzisiejszą dyskusję?
Na pewno porozmawiamy o wyroku w sprawie więzienia C I A w Polsce. Wrócimy do sytuacji na Ukrainie, jak Zachód powinien reagować na działania terrorystów, którzy na wschodzie Ukrainy operują i co z sankcjami wobec Rosji. Komisja do spraw likwidacji wojskowych służb informacyjnych to też był temat, który w tym tygodniu wywołał duże emocje i pewnie o tym podyskutujemy. I oczywiście o tym, co dzieje się w Polskim Stronnictwie Ludowym. Janusz Piechociński wciąż jest prezesem, choć pojawiały się takie głosy, że być może to będzie ostatnia niedziela, a właściwie sobota prezesa, ale prezes Piechociński wciąż jest.
Ta ostatnia niedziela.
E, <laughs> wciąż jest prezesem.
O, nowe talenty.
E, a Ryszard Czarnecki e, może zaśpiewa coś dla nas w takim razie. E, a to o dziesiątej piętnaście, Woronicza siedemnaście.
Zapraszał Tomasz Sekielski, gospodarz programu, jak słychać, humory politykom dopisują. My również zapraszamy Woronicza siedemnaście, piętnaście minut po dziesiątej na antenie T V P Info.
Humory dopisują zwykle na początku, potem już robi się trochę bardziej gęsta atmosfera. Zapraszamy. Tyle w poranku. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia i miłego dnia Państwu życzę.
Kłaniam się.